Imbir, Barbara O'Neill, proste środki lecznicze.
Ingwer.
Imbir.
Schauen wir uns den Ingwer an.
Przyjrzymy się imbirowi. Jak można używać imbiru jako naturalnego środka leczniczego?
Wie kann man Ingwer als Naturheilmittel verwenden? Ingwer kann innerlich und äußerlich angewendet werden.
Imbir można stosować zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie.
Wie kann man ihn innerlich anwenden und warum sollte man es tun?
Jak można go stosować wewnętrznie i dlaczego warto to robić?
Ingwer ist bekannt dafür, dass er Übelkeit lindert.
Imbir jest znany z tego, że łagodzi nudności.
Wenn man Tabletten gegen Reisekrankheit kauft, stellt man fest, dass sie nur aus gepressten Ingwer bestehen.
Kiedy kupuje się tabletki na chorobę lokomocyjną, okazuje się, że składają się one tylko ze sprasowanego imbiru. Po prostu tylko imbir.
Einfach nur Ingwer. Ein köstlicher Tee, ja einer meiner Lieblingstees ist Ingwertee.
Pyszna herbata, tak, jedna z moich ulubionych herbat to herbata imbirowa.
Man kann Ingwer auch raspeln, am besten auf einer feinen Raspel wie dieser, eine sehr feine Raspel, etwa einen Teelöffel mit heißem Wasser übergießen und zugedeckt 10 Minuten ziehen lassen und dann abseihen.
Imbir można też zetrzeć na tarce. Najlepiej na drobnej tarce, takiej jak ta, bardzo drobnej tarce. Zalać około łyżeczki gorącą wodą, przykryć i odstawić na 10 minut, a następnie odcedzić.
Ingwertee kann bei Halsschmerzen getrunken werden.
Herbatę imbirową można pić przy bólu gardła.
Ingwertee kann auch bei Entzündungen im Körper getrunken werden.
Herbatę imbirową można też pić przy stanach zapalnych w organizmie.
Er hilft, sie zu lindern.
Pomaga je łagodzić.
Ingwer kann auch bei Magenbeschwerden eingenommen werden.
Imbir można stosować także przy dolegliwościach żołądkowych, ponieważ je łagodzi.
Er beruhigt sie. Ingwer kann bei einer Erkältung eingenommen werden.
Imbir można stosować przy przeziębieniu.
Eine Vierteltasse heißer Ingwertee kann auch kurz vor einer Mahlzeit getrunken werden, um die Verdauung zu fördern.
Ćwierć filiżanki gorącej herbaty imbirowej można również wypić tuż przed posiłkiem, aby wspomóc trawienie. Imbir można więc przyjmować wewnętrznie.
Ingwer kann also innerlich eingenommen werden. Wenn jemand Schnee geschippt hat und ins Haus kommt und sehr friert, dann kann man ihm eine Tasse heißen Ingwertee geben, der ihn sehr schnell von innen wärmt.
Jeśli ktoś odśnieżał i wchodzi do domu bardzo zmarznięty, można mu podać filiżankę gorącej herbaty imbirowej, która szybko ogrzeje go od środka.
Aber Ingwer kann auch äußerlich angewendet werden und am besten merkt man sich, wo, wie und wofür man Ingwer anwenden sollte.
Ale imbir można też stosować zewnętrznie i najlepiej zapamiętać, gdzie, jak i do czego należy stosować imbir.
Ingwer für Gelenke.
Imbir na stawy.
Ingwer für Gelenke.
Ziemniak jest na zapalenie tkanek.
Kartoffel ist für Gewebeentzündungen, Ingwer ist für Gelenkentzündungen.
Imbir jest na zapalenie stawów.
Wir falten also unsere Frischhaltefolie in eine kleine Form.
Składamy więc naszą folię spożywczą w małą formę. Jeśli zostanie kilka razy złożona, jest trochę lepsza do użycia.
Wenn sie ein paar Mal umgeschlagen wird, ist sie etwas besser zu gebrauchen. Das Plastik dient der Isolierung.
Plastik służy do izolacji.
Es soll verhindern, dass Luft an den Wickel gelangt und ihn abkühlt, und es schützt auch die Kleidung.
Ma zapobiegać przedostawaniu się powietrza do okładu i jego ochładzaniu. Chroni też ubranie.
Bei kleinen Wickel kann man den Ingwer direkt in das Tuch reiben.
Przy małych okładach można wetrzeć imbir bezpośrednio w tkaninę.
Die Größe, die ich vorbereite, ist gut für einen schmerzenden oder entzündeten unteren Rücken.
Rozmiar, który przygotowuję, jest dobry na bolesny lub zapalny dolny odcinek pleców.
Beim Heben sollte man vorsichtig sein, damit man den Rücken nicht reizt.
Podczas podnoszenia należy być ostrożnym, aby nie podrażnić pleców.
Der größte Knochen im Körper ist der Oberschenkelknochen und die größte Muskelmasse im Körper sind die Oberschenkelmuskeln.
Największą kością w ciele jest kość udowa, a największą masą mięśniową w ciele są mięśnie udowe. Wszystko znajduje się w udach i to nimi powinniśmy się zginać.
Es liegt alles in den Oberschenkeln und mit ihnen sollten wir uns beugen.
Gdyby każdy zginał się z ud, wiedząc jak zginać się z ud, chroniłby dolny odcinek pleców.
Wenn sich jeder aus den Oberschenkeln heraus beugen würde, wie beugt man sich aus den Oberschenkeln heraus, würde man den unteren Rücken schützen, und wenn man den unteren Rücken schützt, hat man nicht so viele Rückenschmerzen.
A jeśli chroni się dolny odcinek pleców, nie ma się tak dużo bólu pleców. Zwróćcie uwagę, jak podnoszą się dwuletnie dzieci. One zawsze podnoszą się z prostymi plecami i zawsze podnoszą się w ten sposób.
Schaut einfach zu, wie Zweijährige heben. Sie heben immer mit geradem Rücken und sie heben immer so, sie heben nicht so.
Nie podnoszą się w ten sposób. To obciąża dolny odcinek pleców.
Das belastet den unteren Rücken.
Mamy więc bolesne plecy, które teraz potrzebują przerwy.
Wir haben also einen schmerzenden Rücken, der jetzt eine Pause braucht.
Więc robimy okład z imbiru.
Also machen wir einen Ingwerwickel.
Oto więc imbir.
Hier ist also der Ingwer.
Położyłam go na środku, ponieważ chcę zrobić mały okład.
Ich habe ihn in die Mitte gelegt, weil ich einen kleinen Wickel machen will.
A w tym piękne jest to, że można go po prostu wyrzucić, gdy skończy się go używać.
Das Schöne daran ist, dass man ihn einfach wegwerfen kann, wenn man fertig ist.
Okład najlepiej przygotować z naturalnej tkaniny.
Idealerweise macht man den Wickel immer mit einem natürlichen Stoff. Das hier ist Baumwolle.
Ta tutaj to bawełna. Bawełna lub len sprawdzają się bardzo dobrze.
Baumwolle oder Leinen ist sehr gut. Viskose oder Rayon, beides sind natürliche Fasern.
Wiskoza albo celuloza, oba to naturalne włókna.
Man sieht, dass der Saft bereits austritt und durch die Haut in den Bereich eindringen kann, um Linderung zu bringen.
Widać, że sok już wypływa i może przenikać przez skórę do tego obszaru, aby przynieść ulgę.
Wenn ich also ein entzündetes Gelenk hätte, ein entzündetes Gelenk hier, ist das eine gute Größe, die ich auf dieses Gelenk auflegen würde.
Jeśli więc miałabym zapalony staw tutaj, to jest dobry rozmiar, który położyłabym na ten staw.
Und man sieht, dass das Plastik es gut abdeckt.
I widać, że folia dobrze go zakrywa.
Das Plastik verhindert, dass der Wickel auskühlt, wenn Luft daran kommt, isoliert ihn und schützt auch die Kleidung.
Folia zapobiega wychładzaniu okładu. Jeśli powietrze do niej dotrze, izoluje go i chroni też ubranie.
Dann fixiert man das Ganze mit einem Verband.
Następnie wszystko mocuje się bandażem, więc tylko maleńki kawałek folii ma kontakt ze skórą.
Es kommt also nur ein winziges Stückchen Plastik mit der Haut in Berührung. Der Großteil wird von der Ingwerpackung berührt.
Większą część dotyka okład imbirowy.
Man kann ihn also bei Gicht, bei Arthritis und bei jeder Art von Gelenkentzündung verwenden.
Można go więc stosować przy zatruciach, przy artretyzmie i przy każdym rodzaju zapalenia stawów.
Nun, mein Sohn James trainiert.
Cóż, mój syn James trenuje i pewnego dnia powiedział: Mamo, moje ramię jest spuchnięte.
Und eines Tages sagte er: Mom, mein Arm war geschwollen. Ich habe einen Wickel aus geriebenen Kartoffeln gemacht.
Zrobiłam okład z tartych ziemniaków i powiedziałam, że to dobre na zapalenie tkanek.
Und ich sagte, das ist gut gegen Gewebeentzündung, aber der Ellbogen ist noch geschwollen.
Ale łokieć jest nadal spuchnięty, więc poradziłam: spróbuj z imbirem.
Also riet ich, versuche es mit Ingwer. Noch ein Warnhinweis zum Ingwerwickel.
Dzisiaj jeszcze jedna uwaga ostrzegawcza dotycząca okładu z imbiru.
Wenn die Haut sehr empfindlich ist und man den Ingwerwickel anwendet, scheint es, als würde der Ingwerwickel die Entzündung aus dem Gelenk herausziehen.
Jeśli skóra jest bardzo wrażliwa i stosuje się okład z imbiru, wydaje się, że okład z imbiru wyciąga stan zapalny ze stawu. To daje dużą ulgę stawowi.
Das schafft eine große Erleichterung für das Gelenk.
Niektórzy ludzie powiedzieli: ach, teraz mogę poruszać stawem.
Einige Leute haben gesagt, ah, jetzt kann ich mein Gelenk bewegen.
Przed okładem z imbiru staw był sztywny z powodu stanu zapalnego, a ponieważ stan zapalny jest wyciągany ze stawu, skóra może reagować trochę wrażliwie.
Move my joint, whereas Vor der Ingwerpackung war das Gelenk durch die Entzündung steif. Und da die Entzündung aber aus dem Gelenk herausgezogen wird, Kann die Haut etwas empfindlich reagieren und manche Leute berichteten mir nach einer Stunde, Barbara, das brennt.
A niektórzy ludzie po godzinie mówią mi: Barbara, to pali. Cóż, nie pali, tylko tak się wydaje. To uczucie gorąca. I wtedy pytam, czy możesz to wytrzymać?
Nun, es brennt nicht, es fühlt sich nur so an.
A jeśli mówią nie, po prostu zdejmujemy okład.
Es fühlt sich sehr heiß an. Und dann frage ich, kannst du es aushalten?
A kiedy pytam, czy możesz to wytrzymać?
Und wenn sie Nein sagen, nehmen wir den Wickel einfach ab.
Oni mówią, ach, to gorąco naprawdę jest uczuciem przyjemnym.
Und wenn ich frage, kannst du es aushalten?
Wtedy zostawiamy go na miejscu.
Und sie sagen, oh, diese Hitze fühlt sich wirklich gut an, dann lassen wir ihn dran.
Jeśli ktoś chce zrobić okład na noc, najlepiej położyć go około godziny 18.
Und wenn man ihn über Nacht machen möchte, ist es ideal, ihn gegen 18 Uhr aufzulegen.
I wtedy sprawdza o godzinie 20, jak się wtedy czuje. Jeśli jest za gorąco, zdejmujemy go.
Wie fühlt er sich dann um 20 Uhr an?
Jeśli jest w miarę dobrze, można z nim spać.
Wenn es zu heiß ist, nehmen wir ihn ab. Wenn es einigermaßen gut ist, kann man damit schlafen.
Tak długo jak okład jest prawidłowo zrobiony i imbir jest dobrze zapakowany, kawałek folii leży na wierzchu i nie włożono za dużo imbiru i wszystko jest dobrze związane, nie będzie przeciekać.
Solange der Umschlag ordentlich gemacht ist und der Ingwer gut verpackt ist, das Plastikteil darüber liegt und nicht zu viel Ingwer hineingetan wurde und es gut verbunden ist, wird es nicht auslaufen.
Nie ma nic gorszego niż przeciekające okłady.
Es gibt nichts Schlimmeres als undichte Wickel.
Więc zróbcie je proszę starannie.
Also macht sie bitte ordentlich, stellt sicher, dass das Plastik da ist und bindet sie fest.
Upewnijcie się, że folia jest na miejscu i zwiążcie je mocno.
Nun, eine Dame hatte meinen Vortrag auf YouTube gesehen.
Cóż, pewna pani obejrzała mój wykład na YouTube.
Sie legte den Ingwerwickel auf ihr schmerzendes Knie und war so begeistert.
Położyła okład z imbiru na swoje bolące kolano i była bardzo zachwycona.
Nach ein paar Stunden nahm sie ihn ab und konnte ihr Knie beugen.
Po kilku godzinach zdjęła go i mogła zginać kolano.
Sie konnte sogar mit einem Knie laufen.
Mogła nawet się z tym kolanem poruszać.
Sie war so begeistert.
Była tak bardzo zachwycona.
Der Ingwerwickel hatte die Entzündung herausgezogen und die Entzündung im Knie verringert.
Okład z imbiru wyciągnął stan zapalny i zmniejszył stan zapalny w kolanie.
Die meisten Schmerzen sind auf eine Entzündung zurückzuführen.
Większość bólu wynika ze stanu zapalnego. Była tak zachwycona, że przez całe popołudnie robiła kolejny okład, potem wzięła prysznic i zrobiła kolejny.
Sie war so begeistert, dass sie den ganzen Nachmittag über einen weiteren Wickel machte und dann duschte und wieder einen machte.
A ponieważ to świeży, roślinny materiał, za każdym razem trzeba zrobić nowy.
Und da es sich um frisches pflanzliches Material handelt, muss man jedes Mal einen neuen machen.
Spała z nim całą noc, a kiedy zdjęła go rano, jej skóra była trochę wrażliwa.
Sie schlief über Nacht damit und als sie ihn am Morgen abnahm, war ihre Haut ein wenig empfindlich.
Miała nawet kilka pęcherzy i skóra była całkowicie czerwona.
Sie hatte sogar ein paar Blasen und die Haut war ganz rot.
Wysłała mi e-maila i zapytała, co zrobiłam. A ja odpowiedziałam, cóż, po prostu przesadziłaś.
Sie schickte mir eine E-Mail und fragte, was habe ich getan?
Ona wyciągnęła zbyt dużo stanu zapalnego ze stawu i to podrażniło skórę.
Und ich antwortete, nun, du hast es einfach übertrieben. Sie hat zu viel Entzündung aus dem Gelenk gezogen und das hat die Haut gereizt.
Moja rada jest więc taka, po prostu nakładać na kilka godzin i sprawdzać, jak się czuje.
Mein Vorschlag ist also, einfach ein paar Stunden auftragen und schauen, wie es sich anfühlt.
Jeśli skóra jest zbyt podrażniona, zdejmij go.
Wenn die Haut zu sehr angegriffen wird, nehmt ihn ab.
U niektórych osób z wrażliwą skórą może pojawić się mała wysypka, ale nie boli.
Bei manchen Menschen mit empfindlicher Haut kann sich ein kleiner Ausschlag bilden, aber es tut nicht weh.
To po prostu zbyt dużo stanu zapalnego, który został wyciągnięty ze stawu za wcześnie i dlatego skóra jest trochę podrażniona.
Es ist einfach zu viel Entzündung, die zu früh aus dem Gelenk gezogen wurde. Und daher ist die Haut ein bisschen entzündet.
Co z tym zrobić? Cóż, wtedy kładzie się okład ziemniaczany.
Was macht man dagegen? Nun, dann legt man den Kartoffelwickel auf.
Bo pamiętaj, ziemniak jest na zapalenie tkanek.
Denn denkt daran, die Kartoffel ist für Gewebeentzündungen. Ein Mann erzählte mir, ich habe einen winzig kleinen gemacht und ihn auf meinen entzündeten Zeh gelegt.
Pewien mężczyzna opowiedział mi, że zrobił bardzo mały okład i położył go na swój zapalony palec u stopy.
Er hatte Gicht.
Miał dnę moczanową.
Und er berichtete, am nächsten Tag konnte ich meinen kleinen Zeh wieder bewegen.
I relacjonował, że następnego dnia mógł znowu poruszać małym palcem u stopy, a cały stan zapalny zniknął i nie był już bolesny.
Und die ganze Entzündung war verschwunden und er war nicht mehr wund. Aber dann meinte er, jetzt tat der nächste Zeh weh.
Ale potem powiedział, że teraz bolał kolejny palec, więc położył okład na następny palec, a następnego dnia znowu bolał kolejny palec.
Also legte er einen auf den nächsten Zeh und am nächsten Tag tat dann der nächste Zeh weh. Er schien von Zeh zu Zeh zu springen.
Wydawało się, że przeskakuje od palca do palca, ale potwierdził, że okład z imbiru zrobił różnicę.
Aber er bestätigte, dass die Ingwerpackung einen Unterschied machte.
Zapalenia stawów często wynikają z artretyzmu lub dny moczanowej albo pojawiają się po urazie.
Gelenkentzündungen sind oft auf Arthritis oder Gicht zurückzuführen oder kommen nach einer Verletzung. Die Verletzung ist in der Regel nicht die Hauptursache des Problems.
Uraz zazwyczaj nie jest główną przyczyną problemu. Problem często polega na tym, że przesadziło się zamiast oszczędzać uraz.
Das Problem ist oft, dass man es übertrieben hat, anstatt die Verletzung zu schonen. Aber Ingwer hat sich bei allen Entzündungen als sehr, sehr wirksam erwiesen.
Ale imbir okazał się bardzo, bardzo skuteczny we wszystkich stanach zapalnych.
Inflammation.